No to jadymy. Wataha po raz trzynasty. Oby nie była pechowa. Mateusz już postraszył. Warunki są e, czysto zimowe tym razem. Nie będziemy narzekać. Trzeba się brać. Do zaś. Dzień dobry. Wataha numer trzynaście, ale to chyba już mówiłem. Już długi dystans ruszył. A ja czekam na koleżankę i będziemy w ogonie jechać. O, średni, średni startuje. piętnaście minut zostało. Na dzisiaj wystarczy osiemdziesiąt kilometrów. Nie jest bardzo zimno, ale warunki będą całkiem zimowe. Ale humory dopisują, widzę. No, to jeszcze chwilę i ruszymy.
Nie łudź się.
Dzień dobry.
Gdzie? Ja, ty, miękko, fajo. Żartuję.
Żartujesz, ale ja tego zaś nie zatrybiłem.
Ja już kontrolną glebę zaliczyłem, także jest miękko. Po drodze, no.
A co? Jademy! Jademy po tym białym ciulstwie. No, ale nie ma źle. Kółka się kręcą, to najważniejsze. Ale nie wiem, czy błotniki to był dobry pomysł, bo jak się te cholerstwo zalepi... Nie no, przyjemnie jest. Na pewno lepiej jak w niedzielę tydzień temu. Tylko nawierzchnia gorsza, ale tak to pogo- pogodowo fajowsko. Ej, szuterki świętokrzyskie na biało. <laughs> Tak się zastanawiamy z ekipą. Po co, kurde? O tej porze roku.
Po lesie jeździć. Zresztą w mieście nie było lepiej. Taki rozmoczony śnieg, błotko. Ach, ładnie jest. Ale trzeba się tak pilnować. Nawet na tym równym szuterku można się zdziwić. Oby nie, oby nie. Jedziemy. Jedziemy we trójeczkę na końcu stawki. Nikomu się nie spieszy. Podziwiamy widoki zimowe. Jak to było? Biuro Podróży Wataha Ultra Race zaprasza w Świętokrzyskie. No już mamy prawie połowa drogi do pit stopu.
Tak, tak, końcówka tego zdania robi różnicę, wiesz?
<laughs> Ale to, a pit stop już na połowie drogi drogi, no to ej.
No, no mówię ci.
No, no to tak genau, nie? Z kolegą Grzegorzem wspominaliśmy zeszłoroczną wataszkę zimową. A dzisiaj warun jest o wiele lepszy. Mimo że dalej ślisko,
Tak się nie da porównać. Tam była walka o życie.
ale to dokładnie, tam była walka o życie i napięty cały czas. A tu jest jako tako. Jako tako. Aha, teraz kamery nie wyłącza, nie? A ciul. No i tylko widać ślady po glebach. Jest na trasie podobno siedemdziesiąt pięć procent asfaltów. Na obrazku przykład asfaltu. Kurde. No, jest też trochę lepszych asfaltów, bardziej rozjeżdżonych. Nie można troszeczkę podgonić, ale tylko ociupinkę. Bo się trzymamy we trójkę tak. To jeden, to drugi z przodu, z tyłu i się będziemy kulać do tego pit stopa. Proszę, jakie ładne iglo, zamek, czy coś w tym deseniu. Idziemy z górki.
Z pysznym żurkiem, kawą. Można było się trochę zagrzać. I od tamtej pory jak na razie non stop asfalty. I to znośne. Troszkę tempo wzrosło, ale dalej się kulamy. Co tam zostało? Trzy dyszki, równo trzydzieści teraz do mety. A jest czternasta dziesięć. Prędkość brutto dziesięć na godzinę. Jest okej. Dzisiaj wszystko z jednego ujęcia. A, bo nie ma za bardzo jak odpinać tej kamerki. No, ciąg dalszy od pit stopu po asfaltach. Tą końcówkę już przed Rejowem jakieś dziesięć piętnaście kilometrów będziemy jechać. Zaś po lesie. Jechać, turlać się. Wataha, wilki, a wilka ciągnie do lasu, a w lesie śniega najbało. Tyle najbało, że jest całkiem biało. Rezerwat przyrody Świnia Góra. Chyba z dziesiąty raz tu jest. Albo ósmy co najmniej. Ale jeszcze w takich warunkach to nie byłem. A zaraz będzie ciemno. Mamy rozmienione dziesięć kilometrów do mety. Ale po tym śniegu średnia też jest, oscyluje koło dziesiątki. Także jeszcze, jeszcze troszeczkę. Zaraz ostatni podjazd i później z górki na Rejów. Ładnie, nie?
Przypomina się zeszły rok. Po tych śladach traktorów jadąc. Dzisiaj nie były aż tak uciążliwe, no ale tutaj ten kawałek. Pamiętam, jak żeśmy jechali w tamtą stronę, to tak to samo. Czekaj! Nie ma! Ka jedziesz? Ka jedziesz? Ka jedziesz, kurw! A, tylko tu nie ma kaj się fechtnąć nawet. Jedziecie, idziecie czy co? No, nie dam rady cisnąć. A, kur... Zabrakło! Yeah! We are the champions, my friend.
No cześć Ola, gdzie ty byłaś? Tyś, tyś w ogóle jechał? Co? Tyś w ogóle jechał?
No co, nie?
No, jechałem. I nawet zapierdalałem już później.
A, jak powiedział, tak zrobił.
A no.
A, dobrze ci witać na mecie.
No. Pięknie było.
Gratulacje.
Gratuluję.
Do ukończenia, no.
Ja wiem, wiem. Tam przy ognisku.
No jedź, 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 co?
Przy ognisku pod góreczkę. A o siedem osiem kilometrów do mety.
Nie, nie, ja wszystko na wiatrach mam.
Wszyscy razem, siostry? No raczej. Tak jak tam na rozjeździe, nie? Tak, tak. Już
Grzesiu, chcesz prezesa na zdjęciu, czy nie chcesz? Jak to, gdzie, gdzie mety?
na, na kolejnym.
Ty, tam rozjebałeś nos?
Tak?
No nie no, ten. Temperatur na tym ognisku tam, nie?
Byle do wiosny, tak. No do zobaczenia. Brawo! Ja pierdziu.